Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Mistrzów Minecrafta i Magii. Dzisiaj z nami Dark.
Dark, hej, z tej strony Dark. Jestem Dark.
I będzie dwuosobowa transmisja z walki na żywo między mistrzami a smokiem na The Endzie.
Dokładnie tak. Niestety więcej się nie pojawiło, mimo że byli zaproszeni, byli.
No, tam parę osób mi odpisało, że nie dostało maila na czas, bo tak. <laughs> Bo byli na imprezie, albo gdzieś tam, albo kompa nie włączali, więc już ich strata.
Mhm, dobra, to w tej chwili którą majkę?
Wiesz co, Tolme miał chyba wejście do tego The Endu.
Tolmaj.
Gdzieś tam miał książkę, pamiętam.
Okej. Au. Klatki, klatki, klatki.
Jestem wyposażony w najlepszy łuk, jaki mi się udało zrobić, Power Punch.
Ja mam dwa zwykłe. Taki psikus.
I tak najpierw będziemy musieli uporać się ze wszystkim po kolei, bo tam smoki, endermany, te wieże, które go leczą, Weeping Angele, chociaż teraz chyba już ich nie będzie.
Nie, no wiadomo.
Przynajmniej laga nie będzie, bo wywalili wszystko, co lagowało.
<laughs>
A? Wywalili wszystko, co lagowało w modzie Weeping Angels. W ogóle nawet nie próbowali chyba naprawiać, bo po prostu usunęli bloki i entity. Więc pojechali po całości.
Chociaż tyle.
No, coś za coś.
Mhm.
Ja tam w międzyczasie, jak testowałem te aniołki wszystkie, to zajrzałem do tego The Endu i zasadniczo wiem, jak teren wygląda, wiem, gdzie się pojawimy i tak dalej. Mam nadzieję, że masz naładowany swój jetpack w całości.
Tak, mam nawet dwa cholerstwa w zapasie. Dwie butelki potencji.
No dobra, ja nie wziąłem, ale ja nie przewiduję, żeby ta walka trwała dłużej niż parę minut dosłownie.
No. To cię, że tak powiem, poratuje.
To najważniejsze będzie, żebyśmy tego smoka dobijali w odpowiednim miejscu, żeby się ten portal stworzył jakoś sensownie. No dobra, wchodzimy?
Mhm. No. Au.
Jej. Ender Dragon, no dzień dobry. No już lata, już lata. <laughs>
Mhm.
Patrz mu się w oczy! Nie patrz mu się w oczy! Spojrzałeś się w oczy!
Serio?
No, warczą. Raczej nie na mnie.
Na fakt przycięło mnie na moment, także nie wiem, gdzie patrzyłem i czy patrzyłem w ogóle.
No to słabo. Mnie też trochę przycina, ale to jest wina klienta akurat, nie serwera.
Aha.
Dobra. Trzymamy smoka na dystans. Jakby się coś zaczęło dziać, to krzyknę wiej, to włącz szybko jetpacka.
Aha. Wow! O stary.
No, jetpack mi właśnie uratował tyłek. Gdzie się patrzysz? Na smoka uważaj. Widzisz go gdzieś?
Nie? O, tam jest, tam jest, przy wieży. Nie, przy... A!
Tylko nic nie mówi.
To ty jesteś, przepraszam. O!
Leci do ciebie!
Widzę.
No, masz szczęście, że go odgoniłem.
Ale dziura. O fuck.
Przemieszczamy się, musimy odstrzelić wszystkie wieże, żeby się nie mógł podleczyć.
Aha.
Nie spoglądając się w oczy Endermanowi. Uważaj, leci do ciebie!
Widzę, widzę, widzę. Tutaj Tolmar chyba był tylko raz. Wtedy i go wywaliło?
Tak, tak. Co, wywaliło go. <laughs> Anioły go zjadły.
Wywaliło, no wywaliło go z wyspy. Przepraszam za niezbyt dobre określenie. Ach.
A zaznacz to wejście, jak jeszcze nie jesteś zbyt daleko odsunięty.
Okej. Woohoo! Wow!
Co tam, postanowiłeś fruwać razem z nim?
Nie. Enderman bardzo chciał mnie przytulić, nie wiem dlaczego. Przycięło mnie akurat, kiedy na niego patrzę. Przelatywałem przez niego kursorem. He he he.
Dobra, jakby coś, to tu jest wejście, to gdzieś w tej okolicy musimy smoka na ziemię sprowadzić.
Okej. Ale za to mam perłę.
No, gratki.
Dziękuję.
Ja nie powiem, ale cała ta tutejsza walka to jest właśnie tylko po to, żeby mieć perły.
Wiem. Wiem. Wszyscy ich potrzebujemy.
No, ładnie, ładnie.
Wow, jakie niziutkie. A, uprzedziłeś mnie.
Strasznie wysokie się wygenerowały.
<laughs> Trafiłem.
No, ja też. To ja się przełączę w tryb regeneracyjny przez chwilę, bo wybuch okazuje się, że nie wiem, chyba jest jakiś potężniejszy niż zazwyczaj, bo mi zdjęło całkiem sporo tarczy.
Okej. Zerknę, ja mam coś... Aha.
Ty, tam jest meteor?
Gdzie jest meteor? Meteor?
Wydawało mi się, że to tam na ziemi. Albo to jest niebo. Może to jest tylko dziura. Dobra, nieważne.
Nie wiem.
<laughs> Widziałeś smoka?
Nie wiem, gdzieś zniknął.
Widzisz go? O, jest, jest, jest.
O!
Uważaj! <laughs> Prawie ci odgryzł tyłek.
Dobra, czy są jeszcze... Na pewno są jakieś... Idź, idź, idź! Au!
<laughs> Po prostu jak latasz, wyglądasz bardzo apetycznie.
No, na to wygląda.
Co do pozostałych...
Smoczku, gdzie jesteś?
Wiesz co, tak strasznie gdzieś ucieka. O. O, jest tam lata. Wiesz co, chyba jeszcze gdzieś jest jakaś wieża, bo się podleczył.
Aha. Tak już chyba nawet wiem gdzie i nawet lecę w tamtym kierunku.
No ja odbrałuję z buta. Podobno w nowej wersji Microsoft planuje wprowadzić mechanizm wskrzeszenia smoka.
Wow.
Będzie przyzywany jak Wither.
Idź, idź, idź.
Dobra, przytrzymaj go tam i rozwalę ostatnią wieżę.
Wiesz, że tutaj jest jeszcze jedna. A dobra, była.
No właśnie ją chyba puściłem z dymem.
No w takim razie dobrze.
Normalnie.
A.
Wiesz co, zejdź na ziemię, bo smok nie chce współpracować.
Okej.
A, kliknąłem się z bliska.
<laughs> Ale powiem ci, że w nowej wersji, gdzie ten smok jeszcze zieje tym cholerstwem i tak dalej, i tak dalej, to walka z nim jest dużo, dużo trudniejsza.
Ała!
Haha.
Zaszedł mnie od tyłu.
No, przebiegła bestia jest. Chodź, ściągnij go tutaj.
Gdzie ty jesteś w ogóle?
No, tutaj.
Tak orientacyjnie jeżeli w stosunku do smoka.
W tym miejscu, gdzie właśnie zawrócił.
Aha, widzę cię.
A tego hitboxa jego to mogliby w końcu naprawić, bo to strasznie go ciężko i trafić, i utłuc. Gdzie jest pierścień alchemiczny, kiedy go potrzebujesz?
Chodź tu.
Uuu, ale kombo dostał. <laughs> Żeśmy go tam naszpikowali, chyba dawno się tak nie udało w smoka trafić.
No. <laughs> Mhm. Chyba ze 3 czy 4 strzały dostał, prawie pod rząd, no nie?
To ja doliczyłem z 5.
Wow.
Daj mu podlecieć bliżej.
Okej.
No bo ja tak wiesz, ja go za wszelką cenę próbuję tu sprowadzić, żeby się to wejście z wyjściem udało jakoś ładnie zgrać.
No no. O, ho, ho, ale poleciał.
No, widzisz, co tu byś zrobił beze mnie, by cię zjadło. O, spojrzałem się na Endermana. Będzie na mnie. A paszą won.
Wiesz, że nie zabijesz strzałą Endermana.
Tak, ale boję się odłożyć łuk, bo smok lata.
Mam na szczęście z wampiryzmem, ha ha ha. No dawaj, dawaj kotku. Hehehe.
Ja mam tarczę z tym, z błądami, żeby się regenerować. To też sobie jakoś tutaj poradzę, zawsze mogę odlecieć.
Mhm.
Na razie smok dał buta.
Ale co tak konkretnie? Że pasek zniknął.
O, to pasek to znika co chwilę, ale może, że smok zniknął razem z nim. No jest. Bardzo apetycznie wyglądasz tak latając. Dobra, ściągamy go z powrotem.
Okej.
Enderman się goni.
<laughs>
Kici, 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 smoku.
Kici, kici, kici.
Jak te emocje.
Ups, <laughs> chyba go trafiłem.
Tak sobie przypomniałem, że mogłem przecież wziąć tego... Jak to się nazywa? Kamień. I go ładować.
O, strzelaj go, strzelaj!
Dobra, niech podleci ostatniego hita tuż przy wejściu. Chodź, chodź przy wejście.
No, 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 no. Znaczy nie, wiesz co, odsuń się od wejścia, bo ja nie chcę, żeby się, wiesz, ta fontanna zetknęła z wejściem, bo go laguje. Znaczy zepsuje fontannę. What?
The fuck?
Ej!
Bez sensu tak daleko.
Ja go trafiłem? To ostatnią strzałą wątpię. Aż sobie później na replayu obejrzę.
Nie, i właśnie o to chodzi, że ja też nie, ty mam 5 serduszek złotych. Uważaj!
Słyszę. Zaraz, zaraz sobie tutaj pereł natłuczę na nich.
To są 13 minut walki.
No, dobra. <laughs>
Kto bierze jajo?
No, po co do komu jest bezużyteczne?
<laughs> Trofeum!
Wiesz co, poczekaj, ja sobie... Czekaj, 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 ja wyciągnę z mojego czerwonego backpacka. Tutaj nawet nie zużyłem staka strzał. Wezmę sobie reinforced looting. I od razu sobie bierzemy.
Wiesz co, czekaj, muszę sobie ściszyć Minecrafta, bo naprawdę nic się nie słyszę. No, mów.
No, tak naprawdę to ja też muszę. Już tyle czasu to istnieje, to mogliby w końcu naprawić poziom głośności Endermanów.
Mhm.
Już Mojanga zdążyli sprzedać, kupić, a Endermany dalej jak hałasują, tak hałasowały.
<laughs>
Myślę, że w tej chwili moglibyśmy zrobić spokojnie cięcie.
Aha.
I na przykład, nie wiem, zastanowić się, co zrobić z tym fantem, bo strasznie niekorzystnie się, chociażby to z drugiej strony, tak po prawdzie, to w tej chwili jesteśmy na paczce serwerowej, to nam wisi, gdzie jest ta fontanna, tak naprawdę.
No.
Mamy Mystcrafta, to się aż prosi o książkę w miejsce, które sobie wybierzemy.
Mhm. No.
Tak naprawdę. No więc to chyba zdramatyzuje za bardzo, prawda?
Tak. Zdecydowanie. Cięcie?
Mhm. Nagrywanie.
Okej, włączyłem.
Darek, zgadnij, co mam.
Co masz?
Jeszcze.
Co masz?
<laughs> 6 sztuk.
Wow. No nieźle.
Dobra, to komu demolujemy chałupę?
Tolmajowi. <laughs>
Pa. Nie, za blisko spawnu. Chodźmy na twój świat kopalniany, bo tam jest fajnie, bo tam jest zawsze dzień i jest dużo miejsca.
A zgadnij, co ja mam?
No nie wiem.
Mam sharda z tierem czwartym natłuczonych już endermanów i mam prawie ponad 400 pereł. Enderpereł.
Nice.
No.
No, to się przyda. Dobra.
Przyda się.
Może się oddalmy gdzieś w bliżej nieokreślonym kierunku, co?
Okej. Wiesz, możemy zawsze na dnie tego, jednego z tych kraterów.
Zobaczmy co. Mówisz! Na jednego z kraterów. A to nie jest głupi pomysł, ale nie boimy się, że jest za blisko tutaj spawnu, że coś wysadzi, bo tam co jest?
Aha.
Do bedrocka?
Do bedrocka.
No, to ma sens. Tak jakby, tylko tam się, kurczę, nie masz przed czym schować. No już myślałem, że to jacyś ludzie stoją, a to kwiatki.
<laughs> No cóż. Kwiatek też człowiek.
No, możemy się rzucić tam na dół.
No.
Biedne, biedne owieczki jeszcze nie wiedzą, co je czeka.
<laughs>
Dobra, jestem najedzony. Jakby coś.
Ja też. Ja też.
No to tak w ramach tego dudy, że żeśmy niczego nie zrobili jeszcze, <laughs> że walka ze smokiem była mało emocjonująca, to teraz będziemy mieli Withera, który siedzi zasadniczo na twarzy.
Mhm. Wow. On jest chyba gorszy od smoka. Sporo.
Tak, on jest gorszy od smoka. Zwłaszcza od kiedy go przerobili.
Wow.
No nie będę się... Nie będę narzekał, że się...
Dostałem wełnę. Ale on cały czas jest obok mnie. Cały czas praktycznie nade mną.
Powiem ci tak. Nie wiem, co oni z nim zrobili, ale jest cholernie ciężki.
Cały czas mam, kurczę, zaraz umrę. Zaraz umrę, naprawdę. Bez... O, doprawdy.
O, skubany! Co mi łuk wytrącił?
The fuck?
What? What the fuck is this shit?
No, zaczynam podejrzewać, że to nie był dobry pomysł.
Mam nadzieję, że mi tam nie rozwaliło mojego grobu jeszcze.
Nie, wyciągnąłem go na drugą tą. Chyba.
Okej.
Możesz mordę! Jak mi wysunął.
<laughs> Jak wrzasnąłeś?
Daj spokój, co tu się dzieje?
<laughs>
Możesz, Jesus. Ja nie mogę. Jaki młyn!
Już mu coś tam już życia zabrałeś?
<laughs>
O Boże, nie, on ma całe życie jeszcze.
O, on się zregenerował.
O fuck.
On się zregenerował, on się regeneruje. W ogóle what the fuck? Jak możliwe jest, żeby go zabić na wanilii?
Nie wiem. Nie wiem. Nie, no teraz to już mało możliwe, mało realne to się wydaje. Przecież on się co chwila regeneruje.
No. No ja nie powiem, ale ja myślę, że mi się go udało strzelić, tylko... Ja cię kręcę. Ja pamiętam, jak się go klepało... Co, wyciągnąć go stąd?
Możesz rzucić mi coś do jedzenia przede wszystkim.
O, na razie ostrzelał nietoperza.
The fuck.
Ła! Teksańska masakra Witherem mechanicznym. Ja narzekałem, że walka ze smokiem była mało emocjonująca, tak?
<laughs> No to teraz masz to, co chciałeś.
To nie pokarało, ale wiesz co, dobrze, że siedzimy tutaj w tym kraterze, a nie gdzieś indziej, bo wiesz co, co się działo, jakbyśmy poszli na wierzchu?
No. Wolę o tym nie myśleć, zupełnie szczerze.
No prawda. No skubany się przegryza przez ścianę.
The fuck. Wow! A mnie walnęło.
To ja się muszę stąd zmyć już, bo mnie tu gnębi. Siedzi na mnie cały czas. Dark, przegrupuj się.
For crying out loud.
Au! The fuck. No, znowu mnie zabiło. Ja pierdzielę. To jest jakaś paranoja. Kari, coś ty stworzył. <laughs>
Zwykły defaultowy Wither. Microsoft.
The fuck. No to naprawdę nie wygląda jak zwykły minecraftowy Witcher.
Ej, no, trzy witherowe czaszki i te, no sorry.
No wiem, wiem, widziałem, jak to tworzysz.
To nie jest coś, co można sobie ustawić.
Widziałem, jak to tworzysz, tylko jak to można zabić na wanilii, jak to na modach się ledwo. Ła! Kurde! <laughs>
Ja pamiętam, jak na wanilii się go ubijało moment. Trzeba było mieć tylko parę flasków, ostry miecz z sharpnessem, łuk i tyle. I on padał 5 minut. Eto klepał withery na 5 naraz.
Aha. Kiedy oni go tak przerobili?
Nie wiem, ale zaraz chyba sobie z nim porozmawiam na Creativie.
<laughs>
Odtrąbimy porażkę, nikt nie dostanie perły, ale jego trzeba ubić.
Aha. Byłoby głupio, gdyby mi latało za przeproszeniem na świecie testowym. Hello? W świecie, Boże, nie testowym, tylko do kwary.
Zaraz, kurde, ja zejdę do piachu. Ja nie jestem się w stanie zregenerować, bo tak do mnie pruje.
Nie, to jego to trzeba w 10 osób przynajmniej.
No.
O.
Seriously?
I on się regeneruje za szybko. On się błyskawicznie regeneruje.
Możesz mordę. What the fuck? Dobra, dość tego.
Creative?
Dobra, dość tego. Obtrąbiamy, że zostaliśmy pokonani przez Withera. Nie ma takiej możliwości, żeby on tutaj został <laughs> na serwerze.
Aha.
Z dniem dzisiejszym jest zakaz witherowania.
<laughs> Matko, widzę te, kurde.
Weź to kurczę. Zobacz, patrz. Na pewno jest coś z nim nie tak, bo w momencie, kiedy mu spada życie do połowy, on powinien wylądować.
Aha.
No widziałeś, jak cię ganiał w powietrzu.
Tak.
Coś zdecydowanie jest nie tak. Dobra, to wszystko, co tutaj z niego wypadło. O, już mi się klient znowu skraszował. A nie, dobrze, już myślałem. To idzie papa, żeby nie było. To się rytualnie nagrywa wszystko, co to jeszcze z niego wyleciało. Nic, dobra, a te czaszki to ja zakopię głęboko, głęboko w jakimś sejfie.
Nic, nic.
Odzyskaj swoje zwłoki.
Zdecydowanie.
No.
Odzyskuję, odzyskuję, dzięki.
Tak, i ja myślę, że to w tym odcinku Mistrzów Faila i Magii będzie wszystko.
Dobra, to by było... Tak. <laughs> Trzymajcie się, no i cześć.
No i dajcie znać w komentarzach, what the fuck was that shit?
<laughs> Przede wszystkim, cześć.
Cześć.